Witam Państwa serdecznie. Ja nazywam się Wurszt Agnieszka. Jestem kierownikiem referatu podatków i opłat lokalnych w Urzędzie Gminy w Obszy. Pracuję tam od 2004 roku. Co wyroki sądowe mówią na ten temat? Czyli to, co Państwu nawet tutaj wspomniałam, że i to będzie też w wyroku, nawet w tym najnowszym, zaświadczenie wydamy wtedy, kiedy dokumenty są jak najbardziej spójne i wiarygodne. Omówienie najważniejszych zmian w definicjach, m.in. rolnik, domownik, hektary, czyli rolnik, osoba, która miała powyżej hektara fizycznego, czyli stanowiła gospodarstwo, domownik, bo pamiętajmy tutaj jeszcze przy tym rolniku powiem, hektar fizyczny jak najbardziej do rolnika, do ubezpieczenia w KRUS-ie, hektar przeliczeniowy. Tak, żeby mógł być rolnik ubezpieczony jak gdyby z ustawy. Natomiast u nas w podatkach hektar fizycznych stanowi normalne podatki, czyli stanowi normalnego rolnika. Domownik, osoba, która zamieszkiwała, która pomagała, pracowała w gospodarstwie, no i bardzo często miała opłacane z tego tytułu osobowe składki. No i hektary, czyli to, który ten rolnik, ten areał, który ten rolnik uprawiał.